Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym i Państwa gościem jest Mariusz Bielski, działacz polonijny z Connecticut.
Witam serdecznie Państwa, witam Pana. Dziękuję za zaproszenie. Jestem działaczem z Connecticut, członkiem Polish American Strategic Initiative. Jest to inicjatywa, której zadaniem jest promowanie interesów polskich tu na ziemi amerykańskiej przez obywateli polsko-amerykańskich.
Dobrze, w takim razie widzę, że będziemy mieli o czym porozmawiać. Ale dzisiejszym tematem naszego spotkania jest ustawa 447, tak przynajmniej brzmi najczęściej używana w środowisku polonijnym, nie tylko nazwa ustawy amerykańskiej o roszczeniach. Jak brzmi to ona naprawdę?
W skrócie to jest JUST, czyli Justice for Uncompensated Survivors, czyli sprawiedliwość dla niezrekompensowanych ofiar II wojny światowej.
Użył pan słowa sprawiedliwość? Ta ustawa to brzmi jak żart. Jest sprawiedliwa?
To jest nie tyle niesprawiedliwa, to jest, co jest bardzo niemoralna. Jest to próba zawłaszczenia własności materialnych, które należały kiedyś do obywateli Polski, którzy zginęli, zostali zamordowani podczas II wojny światowej przez organizacje prywatne, organizacje, które przyczyniły się do tego, że powstało to prawo w amerykańskim systemie prawnym, którego celem jest to, by wywierać naciski na państwo polskie, by te niesprawiedliwe, można powiedzieć, zbrodnicze roszczenia były egzekwowane.
Uściślimy to. Organizacje, powiedzmy szczerze, organizacje żydowskie.
Tak.
To organizacje żydowskie wymogły na systemie prawnym amerykańskim za pomocą Kongresu, Senatu i prezydenta, który ostatecznie podpisał tę ustawę, aby te organizacje zyskały majątek i dobra pozostawione przez osoby bezpotomne. Tak to brzmi?
Tak, to prawda. A te organizacje nie mają żadnej łączności z ofiarami II wojny światowej, nie mają żadnej dokumentacji, a mimo wszystko takimi drogami prawnymi doprowadziły do tego, że ta ustawa powstała. Były zabiegi ze strony Polonii, by to zatrzymać, by nagłośnić fakt, jak bardzo niesprawiedliwe jest to, a niesprawiedliwe to jest to dla obywateli Polski, To jest bardzo rażące i drażniące dla Polonii, która ma w sobie wielu członków, którym bardzo zależy na tym, by Polska była traktowana tak jak sprawiedliwie. Dlatego nasza działalność ma na celu to, by zrobić wszystko, by skutki tej ustawy nigdy nie zostały wdrożone.
Ta ustawa dotyczy tylko Polaków, czy dotyczy również innych krajów europejskich, światowych?
Ta ustawa nie precyzuje dokładnie, że to chodzi tylko i wyłącznie o Polskę.
Pierwszym krokiem tej ustawy, zdaje się, była sprawa konferencji w Terezinie.
Tak, a tam podczas tej konferencji, na której było zaproszonych przedstawicieli z wielu krajów Europy, tam były prowadzone rozmowy na właśnie ten temat roszczeń. Tam były prowadzone rozmowy na temat roszczeń osób, które mają zaświadczenia, które mają dokumenty i oczywiście my się zgadzamy z tym, że tym osobom te roszczenia się należą, ale przy okazji był poruszony też wątek roszczeń bezpotomnych. Co zrobić z wartościami, dobrami osób, które zginęły i nie zostawiły po sobie potomków.
To chyba jest zdecydowanie określone w prawie rzymskim, że w momencie, kiedy dana osoba nie zostawia potomnych spadkobierców w sposób jednoznaczny, to majątek najczęściej przechodzi na skarb państwa. Zresztą tak chyba działa na całym cywilizowanym świecie, również w Stanach Zjednoczonych.
Tak, to jest oczywiste prawo w większości krajów cywilizowanych, że jeżeli zginie osoba i nie zostawia po sobie potomka i ta osoba jest obywatelem danego państwa, własność tej osoby przechodzi na skarb państwa. Tak jest w Ameryce, Ameryka, to jest w amerykańskiej konstytucji, Ameryka tego broni i to jest oczywiste. I teraz fakt, że takie prawo powstaje tu na ziemi amerykańskiej, jest, można powiedzieć, wręcz łamaniem konstytucji.
Tak, to rzeczywiście wygląda fatalnie, tym bardziej, że w polskim prawie wiadomo, że osoby, które pozostawiły majątek, nie pozostawiły majątku, drogą prawną możemy dochodzić w sądzie odszkodowania czy dodać prawa spadkowego. Te osoby, które mają jakikolwiek dowód na to, że są spadkobiercami, mogą w drodze legalnych działań dochodzić swoich praw na terenie Rzeczypospolitej. Tak brzmi przynajmniej prawo i tak jest przestrzegane prawo w Polsce. Więc dziwi mnie, że naraz rząd amerykański, kongres, senat i prezydent podpisują ustawę, która, mówiąc między nami, ja chyba trzeba to powiedzieć głośno, jest wręcz rasistowska, bo ona dyskryminuje albo daje prawo wybranej grupie, w tym wypadku środowisk żydowskich, dodatkowe prawo w porównaniu z pozostałymi Z ludźmi z tej samej społeczności, mówię o obywatelach amerykańskich. To jest moim zdaniem naruszenie podstawowych zasad.
Tak, tak jest. Prawo polskie zawiera w sobie elementy takie, które oczywiście rozpatrują roszczenia osób, które mają dokumenty i tysiące przypadków potwierdzają to, że te roszczenia były wypłacane. I w dalszym ciągu są. Oczywiście trzeba wejść na drogę prawną, by do tego dojść, trzeba udowodnić, bo jak spojrzymy na przestrzeni ostatnich wielu lat, bardzo wiele było prób nielegalnych wejścia w posiadanie takich własności, także proces jest skomplikowany.
Wejścia w posiadanie w sposób nie.
Oczywiście to nie jest proces łatwy, także czasami trzeba czekać, ale to jest w naszym prawie.
Sprawa roszczeń również była tematem umowy, jaką zawarł rząd Stanów Zjednoczonych z rządem Rzeczpospolitej Ludowej wtedy, w latach 60., która reguluje sposób dochodzenia swoich praw do majątków pozostawionych na terenie Rzeczpospolitej przez obywateli amerykańskich. I ta sprawa została dość wyraźnie uregulowana. Jak to się ma do tego dzisiejszego aktu prawnego zwanym Justice?
Tak, ten problem istniał już, wiadomo, po wojnie, a dlatego w 1960 roku Polska i USA podpisały deklarację, w której Polska zobowiązała się zapłacić 40 milionów dolarów dla rządu amerykańskiego, gdzie rząd amerykański zobowiązał się pokrywać jakiekolwiek koszty w przyszłości roszczeń bezspadkowych tutaj z tymi obywatelami na ziemi amerykańskiej. Także ta sprawa została załatwiona w 1960 roku, także jakiekolwiek teraz próby wznowienia tego jest, tak można powiedzieć, próbą złamania tej zgody, która powstała już dawno temu.
Żeby mieć jasność sytuacji, prawo rzymskie, prawo tak zwanych krajów, umowa z lat 60., wydawałoby się, że załatwia sprawę definitywnie. A mimo to powstaje nowy przepis, ta ustawa Justice. Jak na to zareagowała Polonia i kiedy zareagowała?
Trzeba zacząć od tego, że Polonia była pierwszą, która się dowiedziała o tym, że to prawo jest przygotowywane, a członkowie naszej organizacji Polish American Strategic Initiative dowiedzieli się już o tym na samym początku 2018 roku, a były próby podejmowane przez aktywistów polonijnych Zebrała się grupa ludzi, która pojechała do kongresu, która próbowała przekonać polityków amerykańskich, kongresmenów i senatorów o tym, jak niesprawiedliwa jest ta ustawa. A no niestety nie udało się przekonać. Ta ustawa została przegłosowana w maju 2018 roku i w takim dziwnym stylu, to się nazywa Under Suspension of Rules. To jest taki cichy, niewidoczny właściwie dla publiki sposób, by przegłosowywać sprawy, które tak jakby z góry można założyć, że są oczywiste i powinny się stać.
Rozumiem, że te środowiska żydowskie, które były inicjatorem tej całej ustawy, w dalszym ciągu próbują i próbowały, i skutecznie zresztą, w sposób nazwijmy to, no dość taki moralnie podejrzany, dokonały przepchnięcia tej ustawy przez Kongres, przez Senat i potem podłożyły to prezydentowi. Czyli jest to świadome działanie na niekorzyść państwa polskiego. Jak za to reagowało? Oczywiście tam pan wymieniał działania takie formalne. Czy Polonia również na tym tak zwanym poziomie takich zwykłej, codziennej ulicy również reagowała na ten temat?
Tak, nasi aktywiści zrobili parę akcji protestacyjnych w różnych miastach Stanów Zjednoczonych. Także były protesty wielokrotnie w dużych aglomeracjach, w których środowiska polonijne są liczne. Także Polonia jest bardzo zbulwersowana, jest bardzo zainteresowana tym tematem. Mamy w naszych szeregach bardzo wielu patriotów, którym bardzo zależy na tym, by interesy polskie były traktowane w sposób sprawiedliwy. Także jesteśmy tak samo w łączności ze środowiskami patriotycznymi w Polsce. Czasami konsultujemy na przykład daty protestów, by odbywały się w tym samym czasie. Ale oczywiście naszym głównym zamiarem jest to, że jako obywatele amerykańscy my mamy prawo, jakiego nie mają obywatele polscy. My możemy rozmawiać ze swoimi legislatorami, senatorami, kongresmenami i jako obywatele tutaj tego kraju, Polish Americans, uświadamiać ich, przekonywać o tym, jak niesprawiedliwa jest ta ustawa i jak można powiedzieć łamiąca konstytucję.
Rozumiem z tego, że my, Amerykanie polskiego pochodzenia, będziemy korzystali z swojego prawa, z niczego więcej, prawa obywateli amerykańskich do tego, aby nasze życzenia, nasze roszczenia były również honorowane. A to jest podstawowa rzecz. To jest jedna rzecz. Będziemy na poziomie obywateli amerykańskich protestowali przeciwko tej ustawie, co do tego mamy absolutnie prawo, czyli będziemy uczestniczyli w demonstracjach, które państwo organizujecie, prawda? Ale również chyba istnieje jakaś grupa, która próbuje rozmawiać nie tylko, że tak powiem, z poziomu ulicy, ale również z poziomu kongresmenów, senatorów, jakieś grupy nacisku, telefony do kongresmenów, senatorów, jakaś próba wykorzystania własnych praw obywatelskich po prostu.
Czy robicie coś w tym rodzaju?
Tak, a jako obywatele amerykańscy mamy oczywiście prawo do tego, by konsultować sprawy prawne z amerykańskimi politykami. Polish American Strategic Initiative jest taką inicjatywą, która zrzesza w swoich szeregach Polaków, Amerykanów, których zadaniem jest to, by spotykać się z amerykańskimi politykami. Do tego służą nasze wizyty na Kapitolu, gdzie tam spotykamy się w biurach z kongresmenami, z senatorami. Tam próbujemy edukować ich o tym. I powiem szczerze, że z doświadczenia, które uzyskaliśmy tam, bardzo wielu z tych polityków nie ma zielonego pojęcia o tym prawie. Mało tego, totalnie się nie zgadzają z tym prawem. Także to jest bardzo irytujące, że takie prawo powstało, mimo tego, że każdy, z kim właściwie rozmawialiśmy, jest bardzo zdziwiony, że takie prawo powstało i prezydent to podpisał.
No właśnie, wydałoby się w kraju takim jak Ameryka, gdzie demokracja, wolność, jednak są grupy, które potrafią obejść prawo, logikę i w ogóle przyzwoitość i dążą do własnego zysku. To oczywiście grupa polonijna na szczeblu nas zwykłych mieszkańców, tych, którzy są na co dzień i tych, którzy sięgają wyżej, to znaczy Kongres, Senat, Kapitol, gdzie próbujemy rozmowy. Czyli akcja jednak jest zorganizowana. Jaka jest szansa, że odniesiemy sukces?
Szansa zawsze jest, a to od nas zależy, od tego, jak będziemy zjednani, jak będziemy zorganizowani, a jakie będą naszych akcji rezultaty. A jak do tej pory nie jesteśmy połączeni z jakąś większą organizacją, aczkolwiek mamy bardzo duże poparcie od wielu polonijnych organizacji, ale jak do tej pory korzystamy z własnych środków, by tą akcję prowadzić. A mi się wydaje, że to jest istotną rzeczą.
To znaczy, moje pytanie brzmi w ten sposób, jeżeli już to jest ustawa, jest to prawo, zmiana tego prawa jest bardzo trudna. Wymaga to drugiej ustawy albo wniesienia poprawki do istniejącej. To mogą zrobić ludzie, którzy Znają się na prawie, którzy mają koneksje różnego typu z kongresmenami, z działaczami lokalnymi, politycznymi, czyli to jest grupa ludzi, której zdaje się nam brakuje. Grupa ludzi świetnie mówiących po angielsku, znających rzeczywistość amerykańskiego prawa i mających czas i środki, aby prowadzić tak szeroką akcję. Czy w środowisku tej organizacji, którą pan reprezentuje, są tacy ludzie?
Mamy w naszych szeregach wielu bardzo mądrych ludzi, ludzi, którzy dają z siebie bardzo wiele, a w tym momencie prowadzimy rozmowy z prawnikami, którzy, mamy nadzieję, poprowadzą nas drogą, która będzie najkrótsza, najbardziej skuteczna. Mamy wielkie nadzieję, że uda nam się to osiągnąć. Mierzymy się czymś bardzo, bardzo wielkim, poważnym i skomplikowanym. To prawie tak jak walka Dawida z Goliatem, ale nie widzimy innej opcji. Nie możemy siedzieć cicho, bo w sumie w tym momencie nie ma innych organizacji, nie ma czegoś aktywnego w sferach polonijnych, by prowadziła coś tego rodzaju.
Moje pytanie jest, ile to będzie kosztowało? Mówię nas, Polonię, żeby taką akcję skutecznie przeprowadzić. Bo to wiadomo, to są wyjazdy, to są ludzie na etatach, prawnicy, to są koszta różnego typu. Rząd wielkości, czy pan jest w stanie określić?
Jest trudno szacować, ile to będzie kosztowało. Przede wszystkim, co jest najistotniejsze, potrzebne jest nam zaangażowanie jak największej grupy ludzi. A mamy wiele departamentów w naszej organizacji, w której potrzebujemy pomocy, wsparcia, czasami takich nawet zwykłych, można powiedzieć, osób, które będą odbierały telefony.
W takim razie jeszcze jedno pytanie. Czy powinniśmy to ogłosić od razu oczywiście, że kto chce, kto czuje potrzebę, kto umie, powinien się natychmiast zgłosić do waszej organizacji, której nazwa brzmi dokładnie.
Polish American Strategic Initiative.
Czyli jednym słowem, młodzi, znający język angielski, chcący zrobić karierę polityczną, bo pamiętajmy, że to jest również, to jest praca z kongresmenami, z lokalnymi władzami politycznymi. W związku z tym ci, którzy mają poczucie i chęć zrobienia, mówię szczerze, jakiejś dobrej roboty dla siebie i dla Polski, powinni natychmiast wspomóc waszą organizację.
Tak, oczywiście, ale nie tylko ludzi, którzy znają wspaniale angielski i są młodzi i chcą zrobić karierę. Zapraszamy do nas każdego. A mamy wiele różnych funkcji w naszym zespole i Ręce się przydadzą, czy to osoba jest młoda, czy nie, czy zna super angielski, czy nie. Po prostu chodzi nam, żeby ta organizacja była czymś, co jednoczy, co wzmocni nas ilościowo. A to jest niezwykle istotne, także zapraszamy każdego, bez względu na wiek, na znajomość.
Czyli każdy.
Chodzi o to, że jeżeli ktoś ma w sercu dobro, interes Polski, to już jest z nami. Także zapraszamy każdego w nasze szeregi.
Dobrze, w takim razie nazwijmy, Polonia jest gotowa, walczy i miejmy nadzieję będzie. A co na to władze Rzeczpospolitej? Jaka jest relacja między waszą organizacją, waszym ruchem, a relacje z ambasadą, konsulatami, władzami Rzeczpospolitej?
Sygnalizowaliśmy wielokrotnie nasze akcje władzom polskim. A odnosimy wrażenie, że nasze akcje tutaj w wielkim stopniu wywołały reakcje u wielu polityków w polskim rządzie. A gdyby Polonia nie nagłośniła tej sprawy, kto wie, może nikt by o tym nie wiedział. A przez to, że zrobiło się głośno, wypowiedział się w tej kwestii sam pan prezydent, pan premier, a wielu wysokiej rangi polityków w Polsce. Oczywiście ich stanowisko jest jednoznaczne, gdzie jest mowa o tym, że nic nie zostanie wypłacane. A zależy nam jednak na tym, żeby powstało coś mocniejszego niż tylko słowne zapewnienia.
Z tego, co rozumiem, macie Państwo nadzieję, że wasze działania tutaj w Stanach oraz nacisk na władze polskie spowoduje, że powstanie ustawa, która będzie zabezpieczała Polskę przed roszczeniami.
Tak, mamy nadzieję, że taka ustawa powstanie. Jak do tej pory otrzymaliśmy zapewnienia wielu czołowych polityków w polskim rządzie, którzy powiedzieli, że takie roszczenia nigdy nie będą miały miejsca. A to były tylko werbalne zapewnienia. Nam zależy na czymś bardziej konkretnym, coś, co będzie prawem, które twardo powie, że jakiekolwiek próby będą karalne. Takie projekty ustaw już były, a w tym momencie ten projekt ustawy został złożony do rozpatrzenia. Także bardzo nam na tym zależy. A jeżeli chodzi o... To będzie dla nas bardzo pomocne. Powiem szczerze, mieliśmy taką sytuację z jednym z prawników, z którym rozmawialiśmy, który powiedział nam wprost, że on by nas chętnie wsparł ze swoim doświadczeniem, ale on nie czuje, że ze strony polskiej jest wystarczająco motywacji do tego, żebyśmy my tutaj robili z tego jakąś taką wielką, poważną akcję. Także naszym zdaniem działania rządu są w tym momencie za małe.
No niestety jest to odczucie, które podziela wielu Polaków tutaj na terenie Stanów Zjednoczonych. Do mnie docierają informacje, że jest brak właściwej reakcji, zdecydowanej reakcji ze strony władz polskich, ale mimo wszystko rozumiem, że nie załamujecie się i będziecie działać w konsekwencji. Jakie są najbliższe akcje? Co planujecie?
A w tym momencie organizujemy się i planujemy następny, to się na to nazywamy outreach, czyli taką edukacyjną kampanię na Kapitolu, gdzie będziemy znowu spotykać się z kongresmenami, z senatorami, będziemy z nimi rozmawiać, będziemy im raz jeszcze tłumaczyć, jakie są skutki tej ustawy, która jest bardzo niesprawiedliwa przeciwko Polsce i Polakom. Także jest nas coraz więcej, mamy w swoich szeregach coraz więcej wartościowych ludzi, ale zapraszamy każdego, kto w jakiś sposób chciałby wesprzeć, komu zależy na interesie Polski, by się z nami skontaktował. Dla każdego mamy jakieś zadanie do wykonania. Jeżeli komuś zależy na tym, by włączyć się w właściwej obronę naszej tożsamości, to nasze drzwi są zawsze otwarte.
O, to wspaniale. Rozumiem, że młodzi ludzie, dorośli ludzie, świadomi swojej polskości, ruszą na Kapitol i będą chodzić dosłownie od pokoju do pokoju kongresmena i prowadzić z nimi rozmowy na temat tej sytuacji, nie tylko tłumacząc, czym jest Polska, jaki jest jej cel, jakie zadanie.
To prawda, w przyszłości chcielibyśmy mieć swoje biuro w Waszyngtonie. Na ostatniej naszej kampanii, odwiedzając wiele z biur, zauważyliśmy, że tam były naprawdę bardzo często widziane spotkania przez wielu innych lobbystów, można powiedzieć, z wielu różnych organizacji, którzy właśnie robili coś takiego samego, tylko że w innych sprawach, w sprawach, które były dla nich niewygodne. Także te nasze akcje powinny być częstsze, powinniśmy mieć większą grupę ludzi, która powinna być tam o wiele bardziej aktywna, o wiele częściej by to miało miejsce. Także taki jest nasz plan, żeby w przyszłości przy wsparciu Polonii, żebyśmy utworzyli miejsce właśnie tam na miejscu, bo wiadomo, tak, to byłoby najprostsze, żebyśmy się nie musieli zjeżdżać ze wszystkich krańców kraju, a żebyśmy mieli kogoś tam, kto na bieżąco będzie informował, kto będzie bardzo aktywny, kto będzie robił.
No tak, czyli to zadanie typu biuro polskiego lobby, polonijnego lobby na Kapitolu w samym Waszyngtonie. Wspaniała cel, myślę, że warty poparcia i wbrew pozorom to nie są marzenia. To jest coś, co możemy osiągnąć realnie. Ja przynajmniej wierzę w to, że nowa grupa młodych Polaków, młodych Polonusów będzie potrafiła trafić na Kapitol, dosłownie i w przenośni. Będzie tam reprezentowała nasze interesy. No szkoda, że władze Rzeczpospolitej dość powolnie działają, ale mam nadzieję, że w pewnym momencie zrozumieją i pomogą, wyciągną rękę do was i ułatwią te działanie.
Zagrożenie jest ogromne, jeżeli słyszymy o wartościach, jakie te organizacje próbują z naszego kraju wyciągnąć. To jest coś, co jest niewyobrażalne. Rząd polski powinien o wiele bardziej zdecydowanie zareagować na to, a wiele, wiele rządów innych krajów europejskich ma swoje grupy lobbystyczne. To jest normalne i naturalne. To, że Polska nie ma swojej, jest trochę zastanawiającym.
Pytanie, czy zwróciliście się Państwo formalnie do rządu polskiego, Ministerstwa Spraw Zagranicznych, do innych organizacji, Senatu, który jest odpowiedzialny za kontakt z Polonią, właśnie w tej sprawie będzie, proszę Państwa, biuro na ulicy takiej i takiej, roczne utrzymanie kosztuje tyle i tyle, oczekujemy, że będziemy. Przecież państwo polskie ma taki fundusz narodowy, który jest, no, moim zdaniem dość dziwnie wydawany, a brakuje tych pieniędzy na tak podstawową organizację jak wasza, która ma służyć obronie interesów państwa polskiego.
W tym momencie tak, prowadziliśmy rozmowy, próbując uświadomić rząd polski o zagrożeniu, jakim jest ustawa 447. Nie było jeszcze konkretnych rozmów na temat otwarcia biura lobbystycznego, a to będzie temat w najbliższej przyszłości.
Jestem przekonany, że w waszych szeregach są młodzi prawnicy, którzy chętnie by wystartowali na Kapitolu w Waszyngtonie, broniąc interesów państwa polskiego. Ja myślę, że to nie będzie wygórowana suma w skali kraju oczywiście, bo to są oczywiście duże pieniądze jednostkowe dla każdego z nas, ale w skali kraju to się opłaca mieć tam swoje dobre biuro, które będzie reprezentowało. Za nami jest zdjęcie wykonane w Waszyngtonie przed Białym Domem. Tam była organizowana polska demonstracja. Czy braliście w niej udział?
To była demonstracja, którą właściwie zorganizowaliśmy w połączeniu z komitetem, który bronił pomnika katyńskiego w 2018 roku. Także Polish American Strategic Initiative we współpracy z Komitetem Katyńskim zorganizował tę demonstrację, na którą przyjechało kilkaset osób. Miało na celu właśnie nagłośnienie zagrożenia ustawy z 447. To było w połączeniu razem z protestami, które miały w tym samym dniu miejsce w Polsce.
Tak, pamiętam te wydarzenie. Uczestniczył w tym nim, oprócz waszej oczywiście organizacji, wielu, wielu różnych organizacji polonijnych. Organizował to Komitet Obrony Pomnika Katyńskiego w Jersey City. To była bardzo ważna demonstracja, wydaje mi się, znacząca w życiu Polonii. Jak obecna sytuacja epidemiologiczna w Stanach utrudnia wam działanie polityczne?
Utrudnia w pewnym stopniu. Mieliśmy już plan, by w kwietniu się spotkać na Kapitolu, rozmawiać z politykami w tej sprawie ustawy 447, a przez zagrożenie wirusem będziemy musieli przełożyć na nasze spotkanie na termin późniejszy. To nam da więcej czasu, by się przygotować. Mamy teraz bardzo intensywny czas spotkań organizacyjnych, co może nawet i lepiej. Będziemy mogli w bardziej zdecydowany sposób zaprezentować nasze postulaty jako Polish Americans. Także to może mieć pozytywną wartość.
Dziękuję za rozmowę. Naszym gościem dzisiaj był Mariusz Bielski z Connecticut, działacz polonijny.
Dziękuję serdecznie za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę. A raz jeszcze chciałem zaprosić wszystkich Polaków, którym zależy na Polsce, na interesie i na dobru Polski, by się włączali w nasze szeregi, w szeregi Polish American Strategic Initiative. W jedności siła, im więcej nas będzie, tym będziemy bardziej skuteczni, a będziemy odnosić większe sukcesy. Dziękuję.
Dziękuję Państwu.